Dobry wieczór Państwu w piątek trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w publicystycznym kanale News dwadzieścia cztery w programie Istota Rzeczy. Witam, Jarosław Szczepański. A dziś gościem programu jest Ariel Golan-Skórnik, dziennikarz izraelskiego radia prosto z Tel Awiwu. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór z Jerozolimy nawet.
A, z Jerozolimy. No to, to już to bardziej jeszcze na, bardziej na południe, wręcz powiedziałbym.
Z Jerozolimy, tak.
Chcę trochę porozmawiać o tym, co się dzieje pod, rząd, pod nowymi rządami, które, które u was teraz są. Jak, czym się charakteryzuje ten rząd?
Oni chcą zrobić bardzo duże zmiany w Izraelu. Jest wielka opozycja na te zmiany, bo na przykład chcą, żeby rząd wybierał sąd. To mówią, to będzie tak samo jak u was w Polsce albo w Węgrach i tego dużo Izraelczyków nie chcą, bo teraz mamy taki komitet, taki komitet wspólny, tam są sądzie, sędzie, tam są politycy z opozycji, z koalicji i tam są różni ludzie, którzy, którzy wybierają y, sędziów. A oni chcą, żeby tylko rząd wybierał tych, ten wysoki sąd izraelski i to, tak mówią tutaj, nie wyjdzie bardzo, <laughs> ta demokracja będzie nie taka bardzo dobra, bardzo silna, jak to się stanie, że rząd wybiera wszystkich sędziów. To jest duża opozycja, są manifestacje na ulicach w sobotę wieczór, prawie co tydzień, nie, co tydzień, już parę tygodni. Ludzie wychodzą na ulicę w Tel Awiwie, w Jerozolimie, w Hajfie, w innych miejscach i nie, nie zgadzają się na to. Jest duża walka teraz w Izraelu na tym temacie, tak.
To jest troszkę podobne do działania, podobne do działania sprzed kilku lat w Polsce, bo to też się zaczęło właśnie.
Dokładnie. Tak. I właśnie mówią tutaj w Izraelu, my, ci, co jest to, są, nie, nie zgadzają się na to, mówią, nie chcemy być jak w Polsce teraz jest, jak w Węgrach teraz jest.
Takie ingerencje.
My chcemy naszą demokrację, tak jak była w Izraelu, siedemdziesiąt pięć lat i wszystko było w porządku, nie było problemów, a teraz demokracja już jest, będzie inna, będzie zmieniona. Tak samo jak w Węgrach ta, ta demokracja nieliberalna. Tutaj dużo ludzi, dużo ludzi tego nie chcą. Chcą zwyczajną demokrację, taka, taka jak była. Nie, nie chcą tej zmiany. To jest bardzo duża zmiana w Izraelu.
A z czego ta zmiana się bierze? Czy to jest takie przejście, odjazd, że tak powiem, na prawo społeczeństwa, które wybierało, czy, czy to jest w ogóle taki trend mm, jakiś taki polityczny?
No oni chcą zrobić to, żeby mieć władzę na sąd, na wysoki sąd Izraela, żeby to wyglądało tutaj inaczej, żeby decyzje były takie inne, więcej takie, które pasują dla rząda. A ludzie mówią, dużo ludzi, nawet ci, co znają tę całą rzecz, bardzo ten cały temat bardzo dobrze, sądzie i różni, różni naprawdę z, ze wszystkich stron Izraela mówią, to nie będzie dobrze dla zwyczajnych ludzi też, bo nie będzie można iść do sądu, jak coś rząd jakąś decyzję weźmie, to to będzie do ostatnia decyzja. Nikt nie będzie mógł powiedzieć, że to jest nie w porządku, nikt, nikt nie będzie mógł powiedzieć, że trzeba zmienić, trzeba mówić, trzeba myśleć o tym jeszcze raz, tylko to, co rząd decyduje, to będzie. I to nie będzie to, jak to się nazywa w Ameryce, checks and balances. To będziemy to, stracimy te checks and balances. Nie wiem, jak to się mówi po polsku, przepraszam. I to jest bardzo ważna rzecz w demokracji.
W tym momencie jest to dokładnie to, czego w Polsce w tej chwili chwilowo nie ma. Znaczy jeszcze na razie staramy się, żeby było, ale na razie się bardziej staramy niż, niż mamy. Właśnie, właśnie to.
No,
Dobrze, a dlaczego, dlaczego to jest, to, czy to jest naruszenie konstytucji, ten, te uderzenie w Trybunał właśnie w Sąd Najwyższy?
proszę pana, w Izraelu nie ma konstytucji. To jest ten cały problem.
No bo praw. Mhm.
Żeby była konstytucja, to się zawsze mówi, jak jest konstytucja, to nie można tego zrobić, bo to jest przeciwko konstytucji. Nie ma konstytucji, można wszystko zrobić. Jak jest większość w parlamencie, oni mają, rząd ma sześćdziesiąt czterech członków w parlamencie, w Knesset, od stu dwudziestu, to oni mogą decyzję wziąć w każdym temacie i wszystko pójdzie dalej. To nikt nie może tego zatrzymać w ogóle. To jest właśnie to, to, to co właśnie ludzie myślą, że to nie jest dobre. Ale pół Izraela myśli, że to jest wspaniało i, i chcą, żeby to było, ta reforma. To jest duża walka teraz w Izraelu przy, na, tym, na tym temacie. Tak.
A czy to jest ten podział, to czy on jest taki podział po prostu polityczny, czy bardziej um, chodzi mi o pochodzenie tych, którzy wybierają, czyli na przykład y, tych, którzy przyjechali z, z Rosji czy, czy skądinąd? Czy to jest zauważalne?
Nie, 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 to jest, to jest polityczne. To jest koalicja przeciw opozycja i opozycja przeciw koalicja. Nie ma tutaj nic innego. To jest rząd przeciwko opozycji, a opozycja jest na ulicach teraz też. Benny Gantz i, i Yair Lapid i wszyscy, którzy teraz prowadzą tą opozycję w Izraelu, wychodzą na ulicę. A Benjamin Netanyahu, premier Izraela i jego minister spraw, jak to się nazywa, Sprawiedliwości. Oni prowadzą to bardzo szybko, bardzo silnie. Chcą to szybko tą reformę zrobić, żeby tutaj zmienić ten cały, mówią ci, co są przeciwko, mówią, to, to jest zmienienie reżimu w Izraela. Po prostu zmienienie reżimu. Nie chcemy, i jeszcze jest jakiś inny problem. Mówią, że to w Polsce się stało, ja nie wiem dokładnie, że różne towarzystwa międzynarodowe nie chcą, w, jak to się mówi, w, robić interesy w Polsce, tylko biorą pieniądze i wychodzą i uciekają stamtąd, bo i we, z Węgrów te, z Węgrów też, bo się boją, że to, to nie jest dobre dla, yy, yy, dla...
Tak. Dla stabilności interesu.
Właśnie o to chodzi. To się boją, że to się stanie. Ja nie wiem, jak, ja nie wiem, jak to jest w Polsce teraz naprawdę, bo wiem, że było w Polsce, było w porządku, ale nie wiem, co teraz tam się dzieje u was, ale się boją, że tu będzie tak źle, tak samo mówią, że będzie tak źle jak w Polsce i w Węgrach to samo.
No to jest właśnie sprawie, sprawienie tego, że sądy są, znaczy teoretycznie sądy sądzą jak chcą, tak jak trzeba, ale ponieważ mogą podlegać naciskom ludzi z rządu, ministrowi, ministra sprawiedliwości, w związku z czym różne firmy się po prostu tego obawiają, że te prawo nie będzie przestrzeganie, przestrzegane tak, jak być powinno, tak jak, tak jak jest w innych krajach Unii Europejskiej.
Tak. Tak. Właśnie, to teraz u nas bardzo trudna sytuacja z tym, na tym temacie. I mamy różne problemy inne też <laughs> tymczasem, zawsze z Palestyńczykami i tu i tam są różne zamachy terrorystyczne u nas, jak zwykle. Ten rząd nie może iść na przykład zrobić jakąś, jakąś umowę z Palestyńczykami, bo to jest prawy rząd, nie lewy, jak wiadomo, to ta sytuacja też nie wygląda dobrze. Dokładnie tydzień temu, w piątek wieczorem, w sobocie w Izraelu, Szabes tu się nazywa, prawda, był zamach terrorystyczny. Za, za, tutaj Palestyńczyk zabił siedem ludzi. Siedem ludzi, którzy wyszli z synagogi w Jerozolimie, niedaleko stąd, gdzie ja, gdzie ja mieszkam.
Pod synagogą.
No i ten, ten problem też trzeba kiedyś zrobić coś, jakieś wyjście z tego znaleźć, ale chyba teraz nie, nie pójdzie to, nie będzie można zrobić nic.
Ale amerykański sekretarz <clears throat> w tym tygodniu, jak był, Blinken, właśnie on składał jakieś takie propozycje niezbyt jednoznaczne i niezbyt jasne, które jakiegoś takiego, jak ja zrozumiałem, podziału chęci stworzenia oddzielnego państwa tego palestyńskiego.
Nie, to, to się nie stało w, przed, przed, w innej koalicji, to się nie stanie na pewno teraz. Tamta była mniej więcej na lewą stronę, jak Jair Lapid był premierem, a przedtem Naftali Bennett, a teraz jak jest Netanyahu i on ma swoje partie w koalicji, nie będzie, nie, Palestyna teraz nie, nikt nie tutaj nie postawi Palestyny, tu nie będzie ta, ten, oni nie będą mieli teraz, nie dostaną swoje państwo. Nie, nie na bliskie, wiem, parę lat.
Nie mają.
Nie można, nie można nigdy powiedzieć kiedy, a może w ogóle nigdy. Ale jak będą robić dalej terror i zamachy, to na pewno to jeszcze dużo lat nie będą mieli nic. Bo jak oni zabijają Izraelczyków, to Izraelczycy nie chcą z nimi zrobić żadny, żadną umowę, bo nie wierzą, że można zrobić pokój z Palestyńczykami. I to jest ten problem właśnie. To jest najgorszy problem, że Izrael, dlatego wszyscy, to, większość państwa są na prawej stronie, bo nie wierzą. Oni nie, że nie chcemy zrobić pokój z Palestyńczykami. Każdy chce żyć w pokoju i tak dalej. Ale jak nie wierzysz w to, to nie robisz tego, to nie dajesz, nie dajesz nic, bo wiesz, nie dosta- bo dostaniesz bomby, dostaniesz zamachy, to nie warto robić to. I to tak to wygląda tu już dużo lat. Bardzo mi szkoda, ale to jest ta sytuacja w Izraelu, tak.
Ale czy teraz za Netanyahu jest bardziej, że tak powiem, no, można powiedzieć, większy lęk i obawa przed zamachami terrorystycznymi w związku z tym?
To się nie zmienia, nieważne jaki rząd jest w Izraelu, Hamas w Gazie, ja go to nie obchodzi w ogóle. On zawsze atakuje i tutaj w Judii, Samarii też zawsze atakują, próbują tutaj zabić, tam zabić, czasami im się udaje, czasami nam się udaje złapać ich przedtem i żeby tego nie, nie udało im się zrobić. W Jenin, to jest takie miasto w Palestynie, tam i tam zawsze tam jest duży, duża baza terroru i tam wchodzimy w nocach i łapamy ich. To jest taka walka, która ja nie widzę końca w ogóle. Ale państwo Palestyny teraz nie wstanie, bo to jest naprawdę, nie wygląda, że to będzie. Nawet jak, jak Blinken mówił o tym i zaraz jedzie nasz premier do, do Waszyngtonu i tam będzie słychał o to samo od prezydenta Biden, ale to są tylko, to tylko mówią o tym. Nie można nic teraz zrobić. Póki ten terror się nie przestanie, to naprawdę nic nie będzie tutaj dobrego z Palestyńczykami i dla nich, i dla nas.
No tak, no bo to jest wzajemne, to się nazywa klincz.
No tak, i to bardzo szkoda, ale tak to wygląda. I <laughs> nie ma, nie ma dużej nadziei o tym.
Czy te, czy te zamachy,
Proszę?
czy te zamachy terrorystyczne, no to była jakaś przerwa ostatnio, można powiedzieć, do tego zamachu sprzed tygodnia. Wcześniej chwilowo ich nie było przez jakiś czas. Czy to może przyspieszyć reformę Sądu Najwyższego? Tę reformę tak, taką, jak chce to...
Nie, to nie ma nic wspólnego. Nie, to jest coś innego. To jest, nie, nie ma nic wspólnego, to jest inny problem, to jest wewnętrzny problem, to jest między nami, to nie, nie ma nic wspólnego, mi się zdaje.
Tak, tak.
Nie, nie. Ta, ta reforma idzie dalej, bo, bo rząd ją chce, yy, większość w Kneset prowadzi ją i to pójdzie dalej. Tak się robi w demokracji. Jak masz większość, to możesz zrobić, co ty chcesz. A my nie, ale są manifesty, różni ludzie mówią przeciwko to i tak dalej, na telewizji, w radiu, ale rząd może zrobić, bo on ma większość w parlamencie. Tak to wygląda, no. W każdym kraju.
No ale ta, ta większość to nie jest taka duża, bo jak rząd ma sześćdziesiąt cztery głosy na sto dwadzieścia, no to w sumie to są cztery, cztery głosy, no pięć, żeby mieć.
To, to jest wszystko. To jest wszystko.
No, no właśnie.
Nie trzeba by. Było dla nich ładniej, jeżeli mieli siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt, ale to jest większość, to dosyć, to z tym można wszystko zrobić. Nie ma w koalicji żadnej opozycji wewnętrznej, która jest przeciwko tym. Wszyscy idą razem, sześćdziesiąt czterech członków Kneset. To oni mogą robić, to jest ich prawo, oni są wybrani, to jest rząd.
Taka jest demokracja. Tylko że właśnie to, co pan powiedział, że Izrael nie ma konstytucji i nie można jej łamać, w związku z tym, skoro jej nie ma, a u nas jest konstytucja i można ją łamać w związku z tym.
Taka jest demokracja, dokładnie. Tak. No tak. Jak się, jak ktoś się decyduje coś zrobić, jak on ma dosyć siły, to może zrobić. Dlatego my chcemy, żeby nie mieli całej stuprocentowej siły. Oto wszystko tutaj jest ta cała walka w Izraelu. Że ludzie nie chcą, żeby mieli, żeby pół, pół narodu nie chce, żeby nie mielo, żeby nie mieli całej siły, żeby były jakieś rzeczy, które by wstrzymały, wstrzymały te rzeczy. Wszystkie te decyzje, które oni mogą zrobić, jak oni mają tą większość. Ale na, na razie to idzie dalej, to nikt tego nie może zatrzymać w ogóle.
A jak to jest przy głosowaniu przy, w czasie wyborów parlamentarnych? Czy, to, czy jest duża grupa ludzi, którzy nie chodzą do wyborów i w związku z tym ten ich głos nie to, że jest przeważający, tylko po prostu no, no, nieczynny, skoro, skoro ich nie ma?
Nie, nie, nie. Dużo ludzi idą do wybo- na wybory i wybierają, ale yy, były takie małe partie w lewicy, yy, partia Labour i partia, która się nazywa Meretz, która jest dalej, jeszcze na dalej, dalej na, na lewicy, jeszcze większe, większa lewica niż Labour. I one mieli, żeby oni lecieli razem, to całkiem mówią o tym, że było może inaczej, by wyglądało inaczej te, te wybory ostatnie, ale nie, to się nie udało lewicy i na, na prawej stronie wszyscy lecieli razem cały czas, jeden blok, silny blok, taki trzymali się całkiem razem i oni wygrali.
I tak to wygląda.
Ja tylko przypomnę,
I oni mają, tak.
przypomnę naszym słuchaczom i widzom, że rozmawiamy o tym, co się dzieje w Izraelu, a nie w Polsce, bo przypomnę też, że w tysiąc...
Wygląda podobnie, prawda?
Właśnie, że w dwa tysiące piętnastym roku, jak wystartował do wyborów, w wyborach parlamentarnych pan Zandberg z partią Razem, to jest lewicowa, odebrał głosy lewicy, to w efekcie żadna lewica nie weszła do parlamentu i dzięki temu, i poprzez to właśnie partia Kaczyńskiego wówczas zdobyła większość i ją potrafi, utrzymała ją w następnych wyborach.
Tak.
To dokładnie jest taki przykład, jak nie należy tracić głosów, dzieląc się na małe partyjki.
Tak. Dokładnie tak samo. I są dużo rzeczy, duże, bardzo dużo rzeczy, które są podobne w Polsce i w Izraelu. Na przykład teraz mówią o tym, że jak to ten, te, te prawo przejdzie, że rząd będzie wybierał sąd, a sąd w tym sądzie Supreme, znaczy się tym e, e, najwyższym sądzie, są różni sądzie, które, które, których rząd nie chce, to zrobią to samo, co zrobili u was w Polsce.
Najwyższym.
Zdejmą wiek, jak się wychodzi na emeryturę, na sześćdziesiąt pięć lat i po, sędzi pójdą do domu i oni postawią tam w tym sądzie naj, najwyższym swoich ludzi. O, dokładnie mówią o tym, że to będzie tak samo jak w Polsce. Bo się nauczyli od was.
To brzmi to, wygląda to troszkę śmiesznie, ale jak mówi starszy, to nie jest śmiesznie, skuczno i grusno, tak, to po prostu jest niebezpieczne, bardzo niebezpieczne.
To nie jest śmiesznie, nie, to jest nie, naprawdę nie. Tak. Ale właśnie teraz mówię tutaj o tym, o tym prawie, mówię, to będzie jak te, te, takie same prawo jak w Polsce. Jedno, zrobią to samo, co zrobili w Polsce, co Polacy zrobili, tak.
No tak, ale sądy europejskie w tej chwili bardzo często nie wykonują wyroków na przykład tego listu gończego europejskiego, ponieważ twierdzą, że w Polsce sądy działają nieprawnie, więc nie wiadomo, czy ten poszukiwany, aresztowany będzie sądzony zgodnie z prawem, w związku z czym nie, nie wydają Polsce tych poszukiwanych. No i to taki mamy, taki jest tego efekt. Ja jeszcze chciałem zapytać o kwestię wypłat tak zwanej pomocy społecznej dla rodzin terrorystów. To, co wypłaca autonomia palestyńska. Czy to jest, to są, czy to jest coś w rodzaju takiego, takiej renty dla tych, co popełniają, robią zamachy?
Tak, tak, oni płacą im co, co miesiąc, tak samo niby to jak oni pracują i dostają e, zapłatę za, za, za pracę. To jak oni siedzi w więzieniu, to oni dostają co miesiąc e, jego dużo pieniędzy. A jak on został zabity, albo się zabił sam, bo wiadomo, że są to różne suicide bombers, to wtedy rodzina dostaje dużo pieniędzy. To, to się my nie zgadzamy na to w Izraelu i te pieniądze z, bierzemy z powrotem, nie damy im, mamy przedać im pieniądze, różne pieniądze, które my mamy im oddać i nie, nie damy, nie, nie, Izrael nie daje te wszystkie pieniądze, bo nie zgadza się na to. Nie można tak pomóc terroru, nie, terroryzmu. To, to, nie, to nie jest w porządku. Jak on, Abu Mazen, ten Mahmoud Abbas, który jest prezydentem e, Palestyńczyków, jeżeli on chce pracować z Izraelem, on nie może im płacić co, co miesiąc rentę, żeby trzymać ich w dobrej sytuacji, to wtedy młodzi ludzie idą robić różne zamachy, zabijać Izraelczyków. Oni nie mają żadnej troski. Rodzina będzie w porządku, dostanie pieniądze, wszystko będzie w porządku. Jak jej zburzą, zburzą dom, to oni zbudują z powrotem ten dom. Tego, to musi, trzeba tych ludzi naprawdę trzymać w więzieniach i nie dać im nic. Oni są mordercy.
No tak, ale mówią, że oni się bronią, oni się bronią. W Polsce się mówi, że się bronią, bo chcą odzyskać autonomię Palestyny, wolność dla Palestyny, no i że to jest zamknięte koło.
Nie, nie, ale trzeba było najpierw, my już przecież mieliśmy już Oslo i już mówiliśmy nawet z Arafatem, który był terrorystą, dużym terrorystą, terrorystą, strasznym terrorystą, zabił dużo ludzi, dużo Izraelczyków. Ale myśmy mówili z nimi. Oni potrzebowali, potrzebowali tylko przestać ten terror na pięć lat od roku dziewięćdziesiątego dziewięćdziesiątego piątego, jak było to Oslo, dziewięćdziesiąty trzeci rok, prawda? tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Żeby oni siedzieli cicho pięć lat, oni by już mieli państwo trzydzieści, prawie trzydzieści lat. Ale oni nie przestali tego terroru nawet na jeden dzień. Dlatego nie mają nic. To jest summa summarum.
A czy to nie jest tak, że, że to wcale nie chodzi o państwo, tylko o to, żeby móc y, y, pracować, mieszkać właśnie w Izraelu i korzystać z dobrodziejstw gospodarczych Izraela?
Oni pracują w Izraelu, część pracują w Izraelu, mają dobre życie, inni mają ciężkie życie, to nie jest tak łatwo. Oni nie, nie są obywatele Izraela, tylko w Jerozolimie, Arabi w Jerozolimie mają obywatelstwo, nie obywatelstwo, ale mają praw, więcej praw niż inni w innych miejscach w Judei i Samarii, ale oni pracują, kto jest w porządku, kto nie robi terroru, kto nie ma w, w, w rodzinie jakiego, jakiegoś terrorysta, to on może pracować, może wyjść, może pracować, może wyjść. Ja ich widzę w Jerozolimie codziennie, w moim supermarkecie, w moim garażu, jak naprawiam auto, w mojej aptece. To wszyscy są Palestyńczycy, tam pracują bardzo dużo, naprawdę. I nie ma żadnego problemu. W szpitalach lekarze, i nie tylko lekarze, siostry, dużo, dużo ich są z Palestyny. Oni, oni są w Jerozolimie, oni tu mieszkają razem z nami. A na drugiej stronie, w tej samej Palestynie, w tej samej Jerozolimie, przepraszam, w tej samej Jerozolimie, oni robią terror. Inni, ale Palestyńczycy robią terror przeciw. To nie można wiedzieć skąd to, skąd, kiedy to się stanie i od, od gdzie. Bo ja, ja mieszkam bardzo blisko do szpitala, tam jest jakaś kawiarnia bardzo duża. Siedzimy tam razem, pijemy kawę, ale od czasu do czasu ktoś tam bierze, bierze jakiś nóż albo coś i zaczyna mordować ludzi.
Po prostu.
To jest naprawdę bardzo taka trudna sytuacja.
Czy to, jako, co oglądamy w serialu Fauda, który jest dość popularny w Polsce, to jest faktyczny, taki faktyczne to, co, to, co jest na co dzień?
O, pięknie. Ja niestety nie widziałem Fauda, bo ja nie widziałem Fauda, ja panu powiem dokładnie dlaczego.
Realne?
Mam dosyć tego na, na, na nowościach, na, na telewizji, prawdziwe rzeczy, to już nie mam siły jeszcze patrzeć się na to, jak ja potrzebuję eskapizmu, potrzebuję troszeczkę zobaczyć inne rzeczy, jak już widzę telewizję wieczorem po, po wiadomościach. Ja tego nie widziałem, ale tak jest cały czas, ja nie wiem dokładnie, co tam się dzieje w tej Faudzie, ale tak cały czas tu jest walka i co, co noc, i co dzień, i tego, to trudna sytuacja, naprawdę trudna, nie widzę, jak, to, jak wyjdziemy z tego.
No to jest, to jest rzeczywiście bardzo skomplikowane i y, powiększanie y, takie, y, chociaż broń izraelska jest jednak no, najlepsza chyba na świecie i dzięki niej wiele rzeczy można utrzymać w pokoju.
Tak. No tak, potrzebujemy się bronić, bo <laughs> jak nie my, to nikt dla nas to nie będzie zrobił. Ameryka nam pomaga, Bogu dzięki, jesteśmy razem. Jeszcze na, na, nie mówiliśmy o najgorszym, na, na, naprawdę na, naj, naj, najgorszy problem, naj, największy problem Izraela jest Iran. I ta, co oni tam e, próbują robić tą bombę atomiczną.
Próbuję. A pozwolę sobie wrócić, do, zaprosić pana jeszcze do rozmowy właśnie na temat Iranu kiedyś.
Tak, właśnie, to jest ten... Okej.
W każdym razie bardzo dziękuję dzisiaj za poświęcony czas i za rozmowę. Przypomnę, że gościem programu był pan redaktor Ariel Golan Skórnik, dziennikarz prosto z Jerozolimy.
Proszę bardzo.
Jeszcze raz dziękuję.
Proszę bardzo.
Ja się spotkam z Państwem za sześć minut i z panem Łukaszem Abgarowiczem porozmawiam o znakowaniu koni. Najwyższa Izba Kontroli uznała to za zupełnie niehumanitarną metodę.
Jestem obecny, witam, słyszę dobrze cały czas.